Cześć! Gabor z tej strony i jestem w SCP Janitorial Work, który był ostatnio 2 tygodnie temu i trochę mi źle z tym, że musieli osoby, które tak bardzo chcą go obejrzeć, czekać tyle czasu, ale mam nadzieję też, że super źli nie jesteście, ponieważ to jest trzeci odcinek z rzędu, w którym ja będę łaził jak debil i się gubił. Więc będzie fenomenalnie, moi drodzy, bo jak nie wiedziałem, co tu się robi, tak nie wiem dalej, co tu się robi. No i będziemy łazić tam, gdzie są pozamykane drzwi. O, mrugacz. No cóż, no, Gabor gubi się wiele godzin. Dosłownie można było skleić 3 poprzednie odcinki i zrobić to w kompilację, bo to dosłownie tak wygląda, moi drodzy. Link do modyfikacji macie w opisie, ponieważ jest to modyfikacja do SCP Containment Breach, która jest darmowa. Sam SCP Containment Breach również jest darmowy. Wszystko jest darmowe, niestety nie wszystko jest darmowe. Ale łapki w górę są za darmo. <laughs> Ale śmieszne. Dobrze, chodźmy po zamkniętych drzwiach. Dzwonek! Byłem tutaj. Jezu, gubię się, nie dość, że sam ten mod to jest dosłownie kompilacja gubienia się, to jeszcze nie pamiętam, co robiłem 2 tygodnie temu i gubię się jeszcze bardziej. Maintenance Tunnel. Wydaje mi się, że karta 1. Dobra, gdzieś przyszło, pamiętam plotki w mojej głowie. Co się z nim stało? Wy widzieliście, co mu się stało? Na odcinku blokady głosu nie działają, przykro mi. Jezu, to jeszcze mam wrażenie, że jest troszeczkę ze stabilnością ma problemy ten mod. Nagrywany na Twitchu, Twitch TV, gaborowate, link w opisie. I wiecie co? Gdzieś tam mam w głowie takie wspomnienie, że trzeba pójść do tego gościa. No nie, no na ten mrugacz to jest jakiś żałosny użytkownik tego miejsca. Mrugacz i nieśmiałek, jak w SCPSL. Jest patetyczne naprawdę i nie idę tędy, w dupie mam. Patetik to jest. Nie idę tam, gdzie są zamknięte drzwi, kurde. Bo gość mnie... No nie no, ale dobra, tym dzwonkiem sobie przejdziemy i tak chyba. Bo on jest otwarty, dokładnie.
Nie wycinaj, kurwa, i jest przekleństwo nice uśmiechnięta buźka, widzowie, on jest taką kukratka wą, że dostał blokadę głosu i przez cały czas siedział w menu.
Nie no, wiesz co, Best Gamer ocenzuruję. No tak, bo czekam, żeby zacząć odcinek, żeby nie siedzieć na odcinku bez tego, bez dźwięku. I będę musiał cenzurować, ale... Dobra, tu trzeba przejść, jeszcze sprawdzę tu lewo, prawo. Naprawdę jest mi źle, że się tak gubię jak debil w tym modzie. W sensie, no, z jednej strony wiem, że to jest urok właśnie Containment Breacha i z jednej strony ta modyfikacja po prostu taka jest. Ale z drugiej strony, god fucking damn it, ile można. Będę sobie popijał kawusie, moi drodzy. Nie no, ale no nie, no ten mrugacz to jest naprawdę, gościu, uspokój się, przysięgam, typie, jesteś żałosny. Respisz mi się za plecami. Jesteś prawie rasowy gracz SCPSL. Co to jest za miejsce w ogóle? Byłem tutaj? Tak, byłem, już sobie przypominam. No niestety, no niestety, no. Ale może coś odkryjemy w tym odcinku, albo na przykład kogoś odkryjemy, nie wiem, mogę tu wejść w ogóle? A, dobra, trzeba znaleźć tego ziutka, bo jestem tak pogubiony jeszcze. Nie będą mnie wyzywać w komentarzach, że Gabor, jakbyś się skupiał na fabule, to byś wiedział. Tak, fabuła. A, to jest pewnie closed, I guess. Yes.
No niestety, widzowie, jakby wam to powiedzieć, to trochę smutne, no ale no dobra, no pamiętajcie, że jeżeli ten odcinek się nie kliknie, w mojej opinii, to się spodziewajcie na drugim kanale godzinnego odcinka, gdzie jak tutaj jest takie, wiecie, casual, chodzenie, wiecie, wy to zobaczycie w max 20-minutowej formie, tak jak to będzie na drugim odcinku, to to będzie dosłownie godzina łażenia bez montażu, to będzie złe. Ale ciul, no bo ta gra to nie jest Among Us i tu nie można wentować. Wow, to jest closed, tu wszystko tego typu jest closed. Ale mimo tego podoba mi się modyfikacja, znaczy widzę, że ma lekkie problemy ze stabilnością, to po pierwsze. A po drugie również, no jest ten element gubienia się trochę się człowiek w MTF modzie, mimo że widać, że kontentu jest tu więcej. To jest otwarte może? Chuj, z tym się iść, idziemy naokoło. No, naokoło nie ma przejścia. Co ja to czymś takim się kończy, kurde? Dziwna sprawa. Dobra, to jednak idę naokoło. Heee, nie no, nie ma co porównywać tej modyfikacji w ogóle do MTF moda, bo MTF mod jest jednak kilka, o ile nie kilkanaście poziomów niżej. Tam dosłownie featurem MTF moda jest broń i tyle. I zaczęcie gry od drugiej strony, tutaj też zaczynamy teoretycznie od innej strony, bo zaczynamy w heavy, więc wiecie, siema. Właśnie, się możecie zastanawiać, YouTube'owi, co to jest napisane. To jest napisane 1 złoty, równa się jedna pompka. Znaczy mniej więcej tyle, że jak ktoś na streamie wyśle jedną złotówkę, to Gabor później musi robić jedną pompkę. Tak się bawimy na streamach na Twitchu. Więc jeżeli ktoś chce na przykład spowodować, że będę lepiej wyglądał... Tu się przestraszyłem, o dziwo. To było nawet kinda scary. Jak ktoś chce spowodować, żebym lepiej wyglądał, wysyłając mi pieniądze na streamie, to zapraszam serdecznie. Czasami są promocje na pompki nawet, to jest ciekawe. Dobra, słuchaj. Robimy tak. O tu. Profesjonalnie wymienięty. Boing. Tu też byliśmy w tych kiblach, bo tu jest kibel chyba jeden zawalony. Tak, tu też byliśmy w tych kiblach. Mniej więcej kojarzę te miejsca, tylko szukam tego miejscówki z tamtym gościem, bo tak mi się wydaje, że do niego musimy się wrócić. Jest ambient nieśmiałkowy. Mogę się też mylić, widzowie, no ale... No nie wiem, no zły jestem mega na to, że to tak wygląda, te gubienie się. No, chyba zrobiliśmy kółko. Haha, zrobiliśmy kółko! Haha! Widzowie, zrobiliśmy kółko, dosłownie zrobiliśmy kółko. Jasny gwint, jasny pierun. Nie wiem, jak wy to oglądajcie zmontowane, ale ja przez 8 minut dosłownie biegam w kółko. God f***ing damn it. Te testy nie działają. Jakaś serwerownia, tego akurat nie pamiętam zbytnio. Chyba. Oż komora. Siema, co słychać? Co za przejście? Control of the gate. <gasps> Ale to trójka, no nie, no to ta jedynka to też jest pathetic, jak mam być szczery, w sensie, no kurde, no ganiać z jedynką po heavy to jest... Ty, ale chciałbym też powiedzieć, że nie pamiętam, żebym tutaj mógł chodzić wcześniej. No nie, no to dwójka, no. Skąd wziąć dwójkę w SCP Janitorial Work? Się nic nie dzieje. Tu mnie nie było chyba jeszcze, tak to wygląda, więc mamy kinda...
Nowości, Boże, jakie to jest smutne, kurwa, człowieku, że ty się tak respisz. O proszę, no to tutaj z jedynką to ja, tą jedynką to ja sobie mogę, nie wiem, rzucić w ścianę. Nie wiem, czy może ja to... Może ja mam takie seed koślawe. Może. Mrugi, mrugi, mrugi. Z drugiej strony ja to przy MTF modzie powtarzałem i teraz też będę powtarzać, like. To jest urok, to też jest element mechaniki, jak i sam urok tej gry, fakt gubienia się, spędzania w tej grze, nie przechodzenia jej w 20 minut, bo się zna mapę i na przykład wie się jakieś seedy, nie wiem, jakieś kurde ułożenia czy coś, pewnie tak też by się dało, ale ludzie tak nie funkcjonują. To po prostu fakt gubienia się, to też jest element mechaniki, coś co jest mniej lub bardziej lubiane. Co to jest? A ja byłem tutaj? Tak, byłem tutaj, tu jest ruda niebieska, magiczna ruda z Gothica. To gdzieś tu powinien być ten frajer zaraz. A tu nie zaczynam gry przypadkiem? Trochę tak wygląda, jakbym tu zaczynał grę. No nie wierzę, no jakie się głupie. Błagam, niech ktoś na Twitchu mi wygoogluje, jak zdobyć kartę numer 2 w SCP Janitorial Work, proszę. Bo się czuję trochę bez nóżek i bez rączek. 0,87, zjeżdżałem tutaj? Sprawdzę w sumie. Wiecie co, wydaje mi się, że zjeżdżałem. No to jest takie klaustrofobiczne wszystko, że... Nie wiem, i tu też kartę dwójkę. Wiecie, co jest najlepsze? Że to nie jest tak, że ja teraz pójdę, użyję sobie karty, już tutaj nigdy nie wrócę, bo na przykład nie mam dostępu. Tylko jak już będę miał te dostępy wszystkie, to będę musiał się wszędzie tutaj powracać, żeby zobaczyć, co jest za tymi miejscami. O, a tu były jakieś te ID, no dobra, no tu łaziłem, pamiętam. SCP-096, no to do niego to nawet nie wejdę. Ale coś przełączyłem, pamiętam tutaj, no właśnie, ten przełącznik przełączyłem. Sadge to jest naprawdę, jeszcze kaczucha. 939, no tutaj też byłem, no ja przepraszam, że ja się tak gubię, jest mi tak źle z tym, widzowie, naprawdę. Bardzo jest mi z tym źle. No to jest Waste Area, pamiętam, tu się szło 400 km. Mam nadzieję, że to nie jest must have, żeby tam teraz przejść. Zamknij japę. Zamknięte. Ah, ból, widzowie, ból. No jak zdobyć kartę 2? Jestem ciekaw, nie wiem, weselu, żeby mnie taki nieśmiałek zabił. A tutaj to bailando. Kawka, kawka. Siema. Szukam takiego frajera jednego. Bo jedynego żywego człowieka, który nie chce mnie zabić, siema biura. Ty, ja byłem tutaj? Albo mam Alzheimera. Chyba zaczynałem tu grę, tak mi się wydaje. Tu nic nie ma, tak mi się wydaje, że zaczynałem tu grę. No tak, to jest właśnie typowy Gabor. Gub się 13 minut. Gabor gubi się po placówce SCP wiele godzin. Ja już chyba już mówiłem ten żart, ja po prostu już dubluję żarty. Może. Small area storage. Radio widzowie, znaczy radio, karta. Karta 2 widzowie! Jezu, moje życie nabrało sensu teraz. To jest właśnie Containment Breach w skrócie. Dostałeś kartę dostępu, który ci daje dostęp do jednego pokoju. Więc mam teraz dostęp wszędzie. Fuse kolejny. Co airdrop?
Airdropsy, mam już tyle fuse'ów, nie wiem, po co mi tyle fuse'ów. O kurde, to jakiś kod powalony jest potrzebny. Jezu, moje życie nabrało sensu. Aż chce się grać. Nieironicznie. No to mi się podoba, że znalazłem kartę po tym, jak ktoś na czacie napisał: tutaj nie ma kart. Jestem dumny z ciebie, widzu, za dawanie dobrych rad. No, ale przynajmniej sobie kondychę wytrenuję. O, jakby moja postać dosłownie tyle biega w tej placówce, że kondycja będzie wyrobiona. O, znalazłem cię chyba, stary grzybie. Ty już mi więcej nic nie powiesz. On się w czasach COVID-a zamknął, zatrzasnął po prostu. No cóż, niektórzy tacy po prostu są. Tak myślę, czy gdzie teraz powinienem iść, bo ta placówka, nie chcę nic mówić, ona jest ogromna. Naprawdę. W sensie, jak na fakt tego, że ja się poruszam tylko i wyłącznie po Heavy Containment Zone, to robi wrażenie. <laughs> Naprawdę, widzowie, to robi wrażenie. A wiecie, co jeszcze robi wrażenie? To, że mam w końcu kartę 2. Może do 008 będę miał dostęp, w co wątpię, ale teraz wszystkie te miejsca, w którym byłem, muszę znowu je zwiedzić, żeby sprawdzić, czy może kartę dwójkę mam dostęp, a znajdę mityczne pomieszczenie, w którym będzie karta 3. Dosłownie tak to działa. Plus jest taki, że no karta 2 może da mi więcej trochę dostępów. Coś się otworzyło? No to na przykład jest trójka potrzebna. Dobra, no 008 trójka. Trzeba zapamiętać po prostu, widzowie. Trzeba po prostu zapamiętać. Siema. O, to O, trochę śmieszne. Ogarnę tego SCP Terror Hunt. No nie wierzę, to będziesz takim nic po nim. O, no trochę dygłem, trochę dygłem. No patrzcie, wchodzimy w końcu do nowych miejsc. Nie ma tych frajerów tutaj na szczęście. Ja będę was męczył ogólnie tych. Oj, to jest skill issue właśnie. To jest bardzo skill issue. Dobra, na szczęście wyszedłem z tej opresyjnej sytuacji. To przez chwilę był martwy save nawet rzekł. Jeszcze Gabor ogarnia, jak likwidować martwe save'y, bo jest koksem w SCP Containment Breach. Jest koksem w grę single player, kumacie. Tam nic nie ma, tam zawsze jest closed. Ale w końcu łazimy po jakimś nowych miejscach. O! O! Uratowałem sobie życie właśnie. Losowo się odwracając, ale jakby nie było, uważam, że jakby realnie miała miejsce taka sytuacja, właśnie w ten sposób by wyglądało umieranie od SCP-173. Po prostu losowe skręcenie karku. Ale to też była karta jedynka, pamiętam. Pytanie, czy dwójką dam radę tutaj wejść. Coś tam pamiętam. Nie, tu czwóreczka jest potrzebna, dobra. Czyli tu trójka, tu czwórka. No dobra, może zacznę sobie zapamiętywać przynajmniej te windowe SCP-ki, bo ten zjazd windą to jest praktycznie bycie minutę w plecy. Tu jest potrzebna czwórka. No nie wierzę, on się tak respi, naprawdę. Nie wierzę. Nie wierzę. Nie, on się respi, no. A. Oj, no nie, no tak się nie bawimy, gościu. Ale to losowe umieranie od mrugacza jest takie żałosne. No, kurwo jebana. Gdzie on się respi? No patrzę się. No co?
Ale Ricky to jest wyższy. No właśnie, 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 to jest Ricky zamykanie drzwi sobie za plecami, w ten sposób, proszę. Wykonałem dosłownie... A, dobra, nieważne. Zwracam honor Ricky. Dobra, 0,35 czwórka, 0,08 trójka. Śmiarko mamy ogarniętego przynajmniej. Where now? Where now, widzowie? Dobra, ciul, no nie wiem, kurwa. <laughs> No przysięgam. Czemu nikt nie pomyślał, żeby na przykład postawić mapę, naprawdę? Życie stałoby się prostsze, żeby raz na jakiś czas na ściance była mapa. Okej, nie wiem, co sądzicie o tym. Mapa, albo na przykład więcej esnawów, które... Sam fakt posiadania nawigacji po zamkniętym obiekcie brzmi trochę patetycznie, ale chuj. Trzeci raz jestem przy tym toalecie, albo drugi. No to jest przejście, ja nie chcę przechodzić przez tą strefę. Wróćmy się, wykluczmy najpierw tą strefę. Znaczy w cudzysłowie strefę. Nieśmiał Kerson się zrespił. Ładne ma te dźwięki, w sensie no SL-owe lepsze. <laughs> Ale ładne. O, tu jestem za to chyba trzeci albo czwarty raz. Dobra, tu nie będę musiał pamiętać, bo to jest kwestia podejścia i kliknięcia guzika, to nie jest kwestia zjazdu windą. Ale naprawdę źle się czuję z tym. A to jest, dobra, nie przechodzimy. Bazujmy na tej strefie. Jak już będziemy mieli może faktycznie sposób nawigacji bazujący na strefach, jest good pomysłem, tak mi się wydaje. A tu jeszcze przy maintenance tunelu coś było, o ile dobrze pamiętam. Właśnie to. O właśnie, hello. No medkit, ale już tego medkita nie wezmę, no. Mam już dwa medkity. No i coś takiego, ale no nie mam code'a. Jakaś notatka mogę sobie... No nie, no chyba sobie jaja robisz. Czy tu jest napisane? No, zajebiście. Nie. No ale przynajmniej kolejną rzecz mamy otwartą, to mi się podoba. Ricky, przeczytałem twoją poradę, tylko nie przeczytałem jej głośno po prostu. Nie mów tak, proszę. Nie urażasz w ten sposób. Pamiętajcie, nawet YouTube'owi, ja tego nie wytnę specjalnie. Nawet jeżeli ja waszej wiadomości nie przeczytałem głośno, to nie znaczy, że w ogóle jej nie przeczytałem. Bo ja mogłem ją przeczytać cicho, w myślach na przykład. Dobra. Okej, wiem, gdzie jestem. 0,49, ale 0,49 chyba nie działa. No właśnie, nie działa, no tak. Po prostu się winda tylko zamyka. Wiem ci już, że ten, prawda, mrugacz w tym modzie jest na najwyższym poziomie trudności. Dobra, no to w sumie robimy to samo co wtedy, tylko poszukujemy karty poziomu trzeciego. A, nie przejdę? Dobra, myślałem, że nie przejdę XD. A i kółko zrobiliśmy. No dobrze. Może być kółko. No już i tak jestem przyzwyczajony do robienia kółek. Oj, zapomniałem. Weselu już by zabił. Bez kapy. Weselu już by zabił. <laughs> Gdzie była mi jeszcze trójka potrzebna? Przejdźmy sobie tutaj. Nie, no to jest ta Tesla, dobra. Czyli mam wszystko odhaczone faktycznie z tej strefy? To mamy 35 i...
Może dźwięk Tesli, to jest... Tu można poznawać młode po dźwiękach Tesli. W tej strefie mamy 035, 008, Warheada. Właśnie przejdę jeszcze od biedy tutaj. No i będziemy wychodzić z założenia, że jeżeli tu już przejdziemy wszystko i w ogóle, to tą strefę mamy z głowy. Tu jest Warhead, no to tam będziemy robić kolejne kółko. Cofnijmy się w takim razie. Zobaczmy, co tutaj nas zastanie nas. O, słyszałem cię, frajerze, chyba. Kible, no nie wierzę, no widzowie. Już naprawdę moje... Dobra, wiecie co? Uznajmy, że tą strefę mamy czystą. Do tej strefy należy SCP-035, SCP-008 oraz Warhead. Takie jeszcze prime'owe rzeczy, które nam się przydadzą. Tędy nie przejdziemy. <laughs> Szukajmy karty 3. Don't ask, please. Ah, chodź tutaj, piękny. O, że cię na Tesli nie mogę jebać. A, boty się buntują czasami. Piękna sprawa, piękna sprawa, boys. Dobra. A tu co jest? No to casual przejście, dobra. Wydaje mi się, że dobrze przeanalizowałem tą strefę. Łapkujcie, subskrybujcie, widzowie, bo dawno wam tego nie mówiłem. Zobaczymy coś, co czyha w tej strefie. Jaką podbiję tą strefę kartą 2. O kurde, windy działają w ogóle? Ten nie działa. Też pewnie nie działa. Znając życie. Dobra, może tu teraz moja karta 2 zrobi pogrom teraz, pamiętajcie, widzowie. To jest o jeden poziom większa karta, więc to znaczy, że trochę więcej pomieszczeń mogę otworzyć. Trochę mniej będę omijał w ten sposób. Tak bardziej pesymistycznie podejdźmy do całej sytuacji. To jest closed, okej. Już mogłem wejść. Tam jest na PIN, znaczy na ID i tu jest zamknięte i tu jest zamknięte. Dobra, czyli ta odnoga będzie po prostu z głowy. Trzeba pamiętać, że ta odnoga będzie z głowy, widzowie. Ah, jak ja kocham moją orientację. Znaczy moja orientacja w terenie nie jest zła według mnie. Uważam, że no jest ona na co najmniej zadowalającym poziomie, tylko że ta gra tak funkcjonuje w ten sposób. Ona takie po prostu rzeczy we mnie wzbudza. I w ten sposób się w niej gubię. No nie wiem, widzowie. Jeżeli chcecie kolejny odcinek, łapkujcie, subskrybujcie, ja bardzo chętnie nagram kolejny. Mimo wszystko dla was. Po pierwsze, a po drugie, no mniej lub bardziej jaram się tym, co może być w tym modzie. Dobra, tu też nie przejdę, bo to jest nothing happened, tak. A to właśnie wasze łapki w górę i wasz odzew jest wyznacznikiem tego, czy kolejny odcinek się pojawi, czy nie. Co nie musicie o tym pamiętać. Okej. Where now? Tam nawet przycisku nie ma, to nie ma sensu też. Jak przycisku nie ma, to nie ma to sensu. Tu jest to zbugowane pomieszczenie. Nie wiem, czy to jest kwestia mojego seedu, czy po prostu no... Akurat w kwestiach technicznych mogę mieć trochę do zarzucenia tej modyfikacji. Się wracamy do pierwszej strefy, to zaraz się okaże, że tych stref są 3 na przykład, a nie dwie, przez to już moja nawigacja w terenie całkowicie się hospierdoli. No cóż, widzowie, tak też może być. Nieironicznie tak też może się zdarzyć. <laughs> Ale naprawdę, to jest realna opcja nawigowania się po tym miejscu. Ale to po prostu się wraca, no dobra. Przecież cała ta odnoga jest do dupy, nie ma w ogóle sensu tu wchodzić, mam wrażenie.
No ale ciul, no. Ale ciul, jak to mówią. No ale tu jest powrót do strefy, to kurwa co? To tu jest w ogóle gówno, tu nie ma w ogóle po co wchodzić. Z tego, co mi się wydaje. No i znowu się wróciliśmy do pierwszej strefy. Tu wrócimy, dobra, to łaźmy dalej. Z najgorsze, jak trzeba będzie pójść do 939, do tego Waste Area, no. Zowie dramat! Profesjonalna nazwa na to zdarzenie brzmi dramat. Czy to jest przejście dalej? Powiedz, że to jest przejście dalej. Jest, nasze. Okej, to jest. Nie straciłem nadziei. Ale mam nadzieję, że wy też nadziei nie straciliście, ponieważ ten odcinek się kończy. Mam nadzieję, że jeszcze na głównym kanale pojawi się scpjanitorialwork, ponieważ jest to w 100% zależne od was. Jeżeli nie, to widzimy się na drugim kanale, gdzie zamiast gubienia 20-minutowego zmontowanego będzie godzinka niemontowanego materiału zgubienia się w scpjanitorialwork. Mówi do was Gabor, łapkujcie, subskrybujcie, nagrywam na Twitchu, Twitch TV link w opisie, jak i link do moda również w opisie. Pijcie dużo wody, ubierajcie się ciepło, do następnego widzowie. Yo!
Am I looking like this? Tell me, am I looking like this? No, not at all. You can control. You think I'm showy, but I'm not at all. Am I looking like